Jeden, start. Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie w ten poniedziałkowy poranek. Dzisiaj kolejny rozdział, szesnasty, dodatkowe zalecenia. Myśleć, yy, gdzie to, przepraszam, nie włączyłam sobie. O, w tworzeniu pojęcia zdrowia koniecznym jest, by myśleć o tym, w jaki sposób żyłbyś i pracował, gdybyś był zupełnie zdrowy i silny. Wyobrazić sobie siebie wykonującego różne czynności tak, jak robi to zdrowa i silna osoba, że osiągniesz w miarę stabilny obraz siebie, jakim byś był, gdybyś był zupełnie zdrowy. Następnie nastaw się psychicznie i fizycznie tak, aby być w zgodzie z tym wyobrażeniem. Trzymaj się takiego nastawienia. Musisz zjednoczyć się w myślach z tym, czego pragniesz, a z jakimkolwiek stanem lub okolicznościami się zjednoczysz w myślach, wkrótce one zjednoczą. Chciałam zobaczyć, moi drodzy, przepraszam, czy włączyłam głos. Tak. Następnie nastaw się psychicznie i fizycznie tak, aby być w zgodzie z tym wyobrażeniem. Trzymaj się takiego nastawienia. Musisz zjednoczyć się w myślach z tym, czego pragniesz, a z jakimkolwiek stanem lub okolicznościami się zjednoczysz w myślach, wkrótce one zjednoczą się z Tobą w Twoim ciele. Naukowym sposobem jest zerwanie związku ze wszystkim, czego nie chcesz, oraz nawiązanie kontaktu z tym wszystkim, czego pragniesz. Stwórz wyobrażenie doskonałego zdrowia i ustosunkuj się do niego w mowie, czynach oraz nastawieniu. Uważaj na to, co mówisz. Nie każde słowo harmonizuje z wyobrażeniem doskonałego zdrowia. Nigdy nie narzekaj, nigdy nie mów takich rzeczy jak: źle dzisiaj spałem, boli mnie z jednej strony, źle się dzisiaj czuję. Powiedz: już nie mogę się doczekać spokojnego snu dzisiaj w nocy. Widzę, że szybko robię postępy i rzeczy o podobnym znaczeniu. Dotychczas, jeśli chodzi o wszystkie zagadnienia związane z chorobą, Twoim zadaniem jest o nich zapomnieć, a jeśli chodzi o to, co wiąże się ze zdrowiem, musisz się z tym zjednoczyć w myślach i mowie. Oto cała rzecz w skrócie. Stań się jednością ze zdrowiem w myślach, słowach i działaniach. Nie szukaj związku między sobą a chorobą ani w myślach, ani w słowach, ani w działaniach. Nie czytaj książek lekarskich albo lektury medycznej, <clears throat> ani wywodów tych, których poglądy kolidują z tym, co zostało tutaj napisane. W przeciwnym razie podważać będziesz swoją wiarę w sposób życia, z którym się zapoznałeś i na nowo wejdziesz w mentalny związek z chorobą. Ta książka naprawdę oferuje Ci wszystko, co jest potrzebne. Nic, co ważne, nie zostało pominięte. Sztuka bycia zdrowym jest prawdziwą nauką, tak jak arytmetyka. Niczego nie należy dodawać do podstawowych zasad. A jeśli cokolwiek zostanie z nich ujęte, doprowadzi to do niepowodzenia.
Jeśli będziesz ściśle przestrzegać zaleceń tej książki, będziesz miał się dobrze, a z pewnością jesteś w stanie ich przestrzegać zarówno w myślach, jak i w działaniu. Stanu idealnego zdrowia nie odnoś tylko do siebie. Spróbuj, na ile to możliwe, odnieść do niego również wszystkich innych. Nie współczuj ludziom, kiedy narzekają, nawet jeśli są chorzy lub cierpią. Postaraj się ukierunkować ich myśl na właściwy, konstruktywny tor. Zrób co w twojej mocy, żeby przynieść im ulgę, ale rób to myśląc o zdrowiu. Nie pozwól, by ludzie wylewali na ciebie swoje smutki i żale. Zmień temat rozmowy lub przeproś i oddal się. Lepiej być uważnym za osobę nieczułą, niż pozwolić, aby narzucono ci myśli o chorobie. Kiedy jesteś w towarzystwie ludzi, których głównym tematem rozmowy są choroby i pokrewne im sprawy, nie zwracaj uwagi na to, co mówią i oddaj się dziękczynnej modlitwie za swoje doskonałe zdrowie. A jeśli to nie pozwoli ci odciąć się od ich myśli, pożegnaj się i wyjdź. Bez względu na to, co myślą lub powiedzą, zasady grzeczności nie nakazują ci narażać siebie na zatrucie chorobą czy wypaczonymi myślami. Mamy jeszcze kilkaset tysięcy oświeconych myślicieli, którzy twierdzą, że kiedy ludzie narzekają i rozmawiają o chorobach, świat nie może rozwinąć się w kierunku zdrowia. Pozwalając ludziom opowiadać ci o chorobach, współdziałasz z nimi w powiększaniu i mnożeniu chorób. Co mam zrobić, kiedy odczuwam ból? Czy można cierpieć fizycznie i jednocześnie nadal myśleć wyłącznie o zdrowiu? Tak. Nie opieraj się uczuciu bólu. Przekonaj siebie, że jest on rzeczą dobrą. Ból jest spowodowany przez wysiłki źródła zdrowia, aby przezwyciężyć jakiś nienaturalny stan, który z pewnością znasz i odczuwasz. Kiedy dokucza ci ból, pomyśl, że w danej części ciała zachodzi akurat proces uzdrawiania. Współpracuj z nim i wspomagaj go w myślach. Nie wahaj się przed użyciem żarliwych afirmacji i podobnych środków, aby wspomóc dobroczynne procesy, które zachodzą. Jeśli ból jest silny, połóż się i pozwól, aby twoje myśli cicho i z łatwością współpracowały z siłą, która pracuje nad twoim uzdrowieniem. Jest to czas na ćwiczenie wdzięczności i wiary. Bądź wdzięczny za moc zdrowia, która powoduje ból. Możesz być pewien, że ból minie, kiedy proces zostanie pomyślnie zakończony. Pewnie skoncentruj swoje myśli na źródle zdrowia, które stwarza w twoim organizmie takie warunki, które spowodują, że ból wkrótce nie będzie konieczny. Będziesz zaskoczony, jak łatwo możesz go przezwyciężyć, a po pewnym czasie życia zgodnego z tymi zasadami ból i dolegliwości staną ci się zupełnie obce.
Co mam zrobić, kiedy nie mam siły wykonywać swojej pracy? Czy powinienem nadwyrężać się ponad siły, ufając, że Bóg mi pomoże? Czy mam działać nieprzerwanie, tak jak biegacz, licząc na ich przypływ? Nie, lepiej nie. Kiedy zaczniesz żyć w ten sposób, prawdopodobnie nie będziesz miał swojej normalnej siły. Stopniowo przejdziesz z niskiego poziomu sprawności fizycznej do wyższego. Jeśli zwiążesz się mentalnie ze zdrowiem i siłą, a dobrowolne funkcje życiowe wykonywać będziesz w doskonale zdrowy sposób, poziom Twojej siły będzie zwiększał się z dnia na dzień. Czasami jednak będą dni, kiedy poziom Twojej energii nie będzie wystarczający do pracy, którą chciałbyś wykonać. W takich momentach odpoczywaj i poćwicz wdzięczność. Doceń to, że Twoja siła gwałtownie wzrasta i poczuj głęboką wdzięczność dla żyjącej substancji, od której pochodzi. Chwilę słabości poświęć na dziękczynienie i odpoczynek, pełny wiary, że wielka siła jest na wyciągnięcie ręki. Potem wstań i wróć do swoich zajęć. Odpoczywając, nie myśl o swojej obecnej niedyspozycji. Myśl o sile, która nadchodzi. <clears throat> Nigdy, w żadnym momencie nie pozwól sobie pomyśleć, że poddajesz się słabości. Kiedy odpoczywasz i kiedy kładziesz się spać, skoncentruj swoją uwagę na źródle zdrowia, które umacnia cię w sile. Co mam zrobić z postrachem milionów ludzi zaparciami? Nie rób nic. Przeczytaj Choreka, Felczera, A B Z, naszego odżywiania i skorzystaj w pełni z wyjaśnienia faktu, że jeśli żyjesz zgodnie z jego naukowym planem, nie potrzebujesz w zasadzie, nie możesz opróżniać jelit codziennie, a czynność ta wykonywana od raz na trzy dni do raz na dwa tygodnie w zupełności wystarcza, aby cieszyć się doskonałym zdrowiem. Obżartuchy, którzy zjadają od trzech do dziesięciu razy tyle, ile może zutylizować ich organizm, mają ogromne ilości do wydalenia. Ale jeśli będziesz żyć w przedstawiony tutaj sposób, nie będziesz do nich należał. Jeżeli jesz tylko wtedy, kiedy odczuwasz łaknienie spowodowane pracą, przeżuwasz każdy kęs, aż osiągnie konsystencję płynu i przestajesz jeść w chwili, kiedy zaczynasz czuć, że twoje łaknienie maleje, przygotowujesz swój pokarm do strawienia oraz asymilacji tak doskonale, że praktycznie wszystko zostaje wykorzystane przez środki wchłaniające. W jelitach do wydalenia zostanie zatem bardzo niewiele, prawie nic. Jeżeli jesteś w stanie wyrzucić ze swojej pamięci to, co do tej pory przeczytałeś w książkach lekarskich i publikacjach medycznych na temat zaparć, nie będziesz musiał już więcej martwić się tym zagadnieniem. Zajmij się nim źródło zdrowia.
Jeżeli Twój umysł został napełniony obawą przed zaparciem, może dobrze byłoby, abyś na początku oczyszczał swoje jelito grube ciepłą wodą. Nie ma najmniejszej konieczności tego robić, może poza uczynieniem procesu Twojej umysłowej emancypa- emancypacji nieco łatwiejszym. Jak tylko zobaczysz, że robisz zadowalające postępy i że udało Ci się ograniczyć ilość jedzenia i naprawdę jesz w naukowy sposób, wymasz zaparcia ze swojego umysłu raz na zawsze. Nie będziesz miał z nimi więcej do czynienia. Zaufaj wewnętrznemu źródłu, które posiada moc ofiarowania Ci doskonałego zdrowia. Nawiąż z nim kontakt przez pełną czci wdzięczność dla źródła zdrowia, które jest wszelką mocą, i idź radośnie swoją drogą. Co z ćwiczeniami? Każdemu dobrze robi codzienny, umiarkowany wysiłek fizyczny przy użyciu wszystkich mięśni. Najlepszym sposobem, aby to osiągnąć, jest zaangażowanie się w jakąś formę zabawy lub rozrywki. Uprawiaj ćwiczenia w naturalny sposób, rekreacyjnie, a nie jako wymuszone wyczyny kaskaderskie, tylko i wyłącznie z powodów zdrowotnych. Pojeździ konno albo na rowerze, zagraj w tenisa lub w kręgle, albo porzucaj piłkę. Znajdź sobie hobby, na przykład ogrodnictwo, podczas którego możesz spędzać codziennie godziny, łącząc przyjemne z pożytecznym. Istnieje tysiąc sposobów, dzięki którym możesz ćwiczyć wystarczająco intensywnie, aby mieć jędrne ciało i prawidłowe krążenie krwi i nie popaść w pułapkę uprawiania ćwiczeń dla zdrowia. <clears throat> Ćwicz dla przyjemności i korzyści, które z tego płyną. Ćwicz, bo jesteś zbyt zdrowy, aby siedzieć w jednym miejscu, a nie dlatego, żeby wyzdrowieć lub pozostać zdrowym. Czy konieczne są długotrwałe głodówki? Rzadko, jeżeli w ogóle. Źródło zdrowia nieczęsto potrzebuje dwudziestu, trzydziestu lub czterdziestu dni, by stać się gotowym do działania. W normalnych okolicznościach głód pojawi się w znacznie krótszym czasie. W większości długotrwałych głodówek nie pojawia się wcześniej, ponieważ został zahamowany przez samego pacjenta. Rozpoczyna on głodówkę z obawą, jeśli nie z nadzieją, że minie wiele dni, zanim poczuje głód. Książki, które przeczytał na ten temat, przygotowały go na długą głodówkę, więc jest on pesymistycznie nastawiony do tego, żeby wytrwać do końca tak długo, jak długo będzie to trwało. Nasza podświadomość bowiem pod wpływem silnej, pozytywnej sugestii powstrzymuje uczucie głodu.
W momencie, kiedy z jakiegoś powodu natura powstrzymuje głód, radośnie kontynuuj swoje codzienne zajęcia. Nie jedz, dopóki nie przywróci ci uczucia łaknienia. Nie ma znaczenia, czy trwa to dwa, trzy, dziesięć, czy dni, czy dłużej. Możesz być pewien, że jeśli przyjdzie czas, żebyś zjadł, zrobisz się głodny. Jeśli jesteś radosnie przekonany o tym, co robisz, jeżeli wierzysz w zdrowie, nie doświadczysz słabości ani niedyspozycji z powodu niejedzenia. Będziesz czuł się znacznie silniejszy, szczęśliwszy i spokojniejszy, jeśli nie będziesz jadł, kiedy nie jesteś głodny, niż gdybyś zjadł bez względu na to, jak długo potrwa głodówka. Żyjąc w naukowy sposób opisany w tej książce, nigdy nie będziesz musiał odbywać długich głodówek. Rzadko będziesz opuszczał posiłki, a, jedz będzie, a jedzenie będzie sprawiało Ci większą przyjemność niż kiedykolwiek wcześniej. Poczekaj, aż poczujesz głód spowodowany pracą, zanim zjesz. A kiedy go poczujesz, jedz. <laughs> Tak, moi drodzy, <clears throat> dodatkowe takie zalecenia w tym naszym szesnastym rozdziale. Co tu jest takiego ważnego? Oczywiście mamy myśleć o zdrowiu w jak najbardziej taki pozytywny sposób, żebyś myślał o zdrowiu w sposób i żył, tak, że, że jesteś właśnie zupełnie zdrowy, że właśnie jesteś silny, żebyś potrafił wyobrażać sobie siebie wykonującego te wszystkie czynności, takie, które na co dzień wykonujesz, jakby to robiła właśnie zdrowa, silna, taka szczęśliwa osoba, tak? To wtedy właśnie stworzysz, osiągniesz taki obraz samego siebie właśnie bycia zdrowym. <clears throat> Mój drogi, moja droga, uważaj też um, na to, co mówisz, bo oczywiście myśli mają ogromną, potężną moc. I to, co mi się tu spodobało, to co czytałam, sobie to jeszcze raz tutaj yy, wrócę do tego tekstu, żeby właśnie nigdy nie narzekać, a właśnie nie mówić, nie mówić takich rzeczy jak, cytuję, źle dzisiaj spałam, boli mnie z jednej strony, źle się dzisiaj czuję. Lepiej powiedz, już nie mogę się doczekać spokojnego snu dzisiaj w nocy. Widzę, że szybko robię postępy. Tak, moi drodzy, chodzi o to też, żeby właśnie to pozytywne nasze nastawienie, pozytywne wypowiadane nasze zdania, nasze myśli, tak, no to jest bardzo ważne i kluczowe, bo to się dzieje. To, o czym myślimy, to, co mówimy.
E, tak, mój drogi, moja droga, e, też była mowa, żeby <clears throat> unikać w towarzystwie e, rozmów o chorobach, tak? No bo po co? Chodzi o to, żeby nie przykuwać swojej uwagi e, po prostu tym chorobom. Bardziej może oddaj się takiej modlitwie dziękczynnej bycia zdrowym, tak? Za to, że jesteś zdrowy, tak? Bo po co siebie jeszcze narażać, wchodzić w te, w te dyskusje na temat choroby? Po co pozwalać też przyzwoleniem ludziom, by opowiadali właśnie Ci o chorobach? Bo tak naprawdę siłą rzeczy to Ty również współdziałasz z nimi i jakby te choroby też się poprzez to pomnażają, tak? No dobrze, ale co, moi drodzy, jak pojawi się ból? Czy pojawi się jakieś przeziębienie, czy pojawi się jakaś gorączka? No to są, to przychodzi, tak? Może to wszystko się dzieje po coś. Po to mamy jakiś ból, po to mamy jakąś gorączkę, po to, żebyśmy się chwilę zatrzymali, po to, żebyśmy pozwolili, żeby nasze ciało w naturalny sposób mogło się uzdrowić, tak? Też, żeby może się chwilę zatrzymać, żeby chwilę odpocząć, żeby dać czas na zregenerowanie naszego organizmu. Dobrze, moi drodzy, cały ten tekst w tym szesnastym rozdziale skupia się na takich właśnie radach, żebyśmy bardziej nie wpadali w jakieś paniki, że przeczytałem to, czy mówią tak, a u mnie dzieje się inaczej. Nie, chodzi o to, że jeżeli Ty będziesz się stosował do tych wszystkich naturalnych reguł, o których tu właśnie w tej książce była mowa, Sztuka bycia zdrowym, o tym dokładnym przeżuwaniu po każdego pokarmu dwadzieścia pięć do trzydziestu razy, aż będzie to taka płynna, prawda, miazga, taka płynna postać, żeby delektować się tym jedzeniem, żeby też dobrze spać, wypoczywać, żeby jeść wtedy, kiedy po prostu czujemy to takie łaknienie, to takie spowodowane właśnie pracą. To jeżeli w naturalny sposób będziemy się stosować do tych wskazówek, tak, no to wszystko w naszym organizmie też będzie prawidłowo przebiegało. I to, co jeszcze oni tutaj w tym szesnastym rozdziale była mowa, to takie przesłanie tam było na temat tego zmęczenia, tak, zmęczenie, odpoczynek. No bo kiedy właśnie brakuje Ci energii, tak, no to wiadomo, że lepiej jest odpocząć, lepiej się właśnie skupić na wdzięczności za nadchodzącą może taką siłę naszego zdrowia, tak, zamiast forsować jeszcze bardziej swój organizm, tak. Ważne jest właśnie, abyś potrafił, potrafiła myśleć o zdrowiu, o sile, a nie o jakiejś takiej chwilowej e, słabości, tak. Druga, druga sprawa poruszona, kwestia zaparcia. Zaparcia, tak. Oczywiście mm, chodzi o to, żeby się nimi no, za bardzo nie przejmować. No bo jeżeli a, żyjesz zgodnie z tym naturalnym rytmem naszego organizmu, tak, No to chodzi o to, to co powiedziałam, żeby dokładnie spożywać te posiłki wtedy, kiedy czujesz ten prawdziwy głód, żeby dokładnie przeżuwać każdy pokarm, więc wszystko będzie odbywało się z naturalnym rytmem. To, co ma być, zostanie zasymilowane, wchłonięte, reszta zostanie wydalone. Tak? Trzeci temat, ćwiczenia fizyczne. Jak najbardziej tak, są one rekomendowane, ale takie ćwiczenia bardziej umiarkowane, ćwiczenia, które bardziej sprawiają um, Ci przyjemność, tak? Bo każdy ruch, każdy taki wysiłek fizyczny, no to też właśnie wydzielają się nam endorfiny i lepiej my się czujemy, jesteśmy bardziej szczęśliwsi, e, czyli może jakieś spacery, jakieś bieganie, to mówili o jazda może konna, to co lubisz, może Twoja pasja, jeżeli masz ogródek, lubisz, to po prostu jak najbardziej kontakt z ziemią połączony z przyjemnością, tak? Mhm. Co jeszcze, moi drodzy? Ćwiczenia fizyczne, tak, dobrze. I tu jeszcze też mowa była post, czy takie jakieś długie głodówki, tak? No bo też się mówi, ale no nie są one tak aż bardzo nam potrzebne. Należy jeść wtedy, gdy odczuwamy tak naprawdę ten naturalny głód, a nie pod wpływem właśnie jakiejś presji, czy jakichś nawyków, czy jakiegoś trendu, czy bo ktoś coś nam powiedział, tak? Nie, lepiej skup się na tych wskazówkach, na tym naturalnym Twoim zegarze biologicznym, a będziesz mógł cieszyć się właśnie tym swoim zdrowiem w pełni. I moi drodzy, zachęcam się Ciebie do takiego życia zgodnego z naturą, tak, w harmonii, moi drodzy, z ciałem, umysłem i duszą. I <clears throat> praktykowaniu, praktykowaniu wdzięczności za to właśnie zdrowie, za te nadchodzące siły, jeśli masz chwilę słabości. I po prostu bądź uważny i czujny. Życzę Ci naprawdę wspaniałego, cudownego tygodnia i do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam.